Cześć ciekawscy! W ostatnim czasie dużo mówi się o Bruce'ie Willisie i filmach, w których zdecydował się zagrać. Niegdyś najlepiej opłacany aktor w Hollywood, gwiazda serii Szklana Pułapka, dziś otrzymał swoją własną kategorię na corocznie przyznawanych Złotych Malinach. Innymi słowy, ludzie zauważyli, że większość jego ostatnich filmów jest wątpliwej jakości w porównaniu do jego hitów z przeszłości, w dodatku produkcje te w znacznej mierze trafiały od razu na DVD. Ludzie nazywali Willisa chciwym i leniwym i twierdzili, że używa słuchawki podpowiadającej mu kwestie, bo nie chce mu się ich uczyć. Ale co, jeśli jest ku temu powód i to całkiem przykry? Cóż, według reżysera Matta Eskandariego wszystko to wynika z faktu, że 66-letni dziś aktor cierpi na wczesne stadium demencji. Zatem co wiemy o stanie aktora? Co choroba oznacza dla jego kariery i czy Złote Maliny powinny anulować specjalnie dedykowaną kategorię aktora w świetle tych wiadomości? Zostańcie z nami do samego końca i dowiedzcie się więcej, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji, by zawsze być na bieżąco z najgorętszymi plotkami o celebrytach. Był 2013 rok, kiedy gwiazda filmu Rocky, Sylvester Stallone, skomentował swojego kolegę i opisał Bruce'a jako chciwego i leniwego, dodając również, że jest to pewna recepta na porażkę w karierze. Skąd takie słowa? Wszystko wiązało się z filmem Niezniszczalni 3 i występem Willisa jeszcze w drugiej części. Aktorowi zaoferowano 3 miliony dolarów za 3 dni pracy, ale według Stallona kolega zażądał miliona więcej, co oburzyło Sylwestra, a wielu pomyślało, że teraz pracuje tylko dla pieniędzy. Willis, który swoją karierę filmową zaczynał w latach 80., znany jest przede wszystkim z filmów akcji, z których największym hitem jest Szklana Pułapka. Według doniesień medialnych w 2000 roku aktor był już zmęczony krytyką jego ról i tym, że opinia publiczna widziała go wyłącznie w filmach akcji, nawet tych słabszych. Wielu zauważyło, że próbował porzucić ten gatunek filmowy, kiedy w 2015 roku wrócił na teatralną scenę i wystąpił w adaptacji Misery Stephena Kinga. Choć nawet wtedy krytycy uznali jego występ za płaski i pusty. Od tamtej pory aktor grał głównie w filmach, które w większości nie trafiały do kin, a prosto na DVD i według sympatyków miał problemy ze znalezieniem pracy w głośnych produkcjach. Jako przykład uznano fakt, że Willis został zwolniony ze swojej roli w filmie Woody'ego Allena Śmietanka towarzyska. Chociaż wówczas oficjalnie mówiono, że było to spowodowane konfliktem w harmonogramie związanym z jego występami na Broadwayu. Natomiast kiedy film Glass był jeszcze w procesie produkcji, zaczęły krążyć plotki, że aktor ma trudności z pracą na planie i używa słuchawek, w których asystent czytał mu wersy, bo Willis nie chciał się ich uczyć. I w ten sposób i przez to wszystko aktor po prostu zaczął grać w kiepskich filmach klasy B. Według IMDb Willis, który należał przecież do topowych gwiazd Hollywood, wystąpi w nie mniej niż 11 praktycznie nieznanych i mało istotnych produkcjach w samym tylko 2022 roku.
W tym takich tytułach jak Fortness 3, Paradise City i Gasoline Alley, by wymienić tylko kilka. Taki przewrót kariery spowodował, że o aktorze zaczęło krążyć wiele plotek. Jedna z pogłosek głosiła, że gwiazda, której wartość netto szacuje się na 250 milionów dolarów, ma kłopoty finansowe. Nie ma więc wyboru i musi akceptować takie angaże, ponieważ branża filmów klasy B oznacza szybką i łatwą gotówkę, a hollywoodzkie produkcje, które zapłaciłyby znacznie więcej, powstają dłużej. Niektórzy przypominali, że aktorzy tacy jak Nicolas Cage czy Robert De Niro wykonali podobne ruchy w karierze w przeszłości. I choć powód wyboru takich ról w przypadku Willisa nie był oficjalnie znany, nie powstrzymało to ludzi przed żartowaniem z tego, a nawet przyznawaniem nagród. Obecnie czekamy na wyniki 42. edycji corocznych nagród Złotych Malin, które, jak zapewne wiecie, honorują najgorsze produkcje i wystąpienia w amerykańskiej kinematografii. Co ciekawe, w tym roku do nominacji została dodana zupełnie nowa, specjalna kategoria stworzona dla Willisa. Nosi ona nazwę Najgorszy występ Bruce'a Willisa w filmie z 2021 roku, a w jej ramach 66-letni aktor mierzy się ze sobą 8 razy, bowiem tyle tytułów znalazło się w zestawieniu, a niektóre z wymienionych filmów to American Sage, Deadlock i Kosmiczny Grzech. Przez lata nagrody Złote Maliny traktowane były przeważnie jako żart, ewentualnie ironiczne ostrzeżenie przed złymi wyborami dla gwiazd Hollywood, ale na kategorię Bruce'a ludzie teraz patrzą z niedowierzaniem i nie jest im do śmiechu. A wszystko z powodu informacji, które niedawno ujrzały światło dzienne, a była nią wiadomość, że aktor Szóstego Zmysłu cierpi na wczesne stadium demencji. Pogłoski, że aktor walczy z utratą pamięci, ujawnił po raz pierwszy magazyn Gossip OK w styczniu 2021 roku. Wszystko dlatego, że pojawiły się wieści, iż aktor Pulp Fiction został wyrzucony z apteki w Los Angeles za nienoszenie maski podczas pandemii COVID-19. Pomimo tego, że później Willis przeprosił za swoje czyny, mówiąc w oświadczeniu, że to tylko przeoczenie, prawda wyszła na jaw po pewnym czasie. Wtajemniczona osoba rozmawiała z magazynem i ujawniła, że w rzeczywistości Bruce zapomniał założyć maseczkę, którą miał zawieszoną na szyi. W rozmowie z publikacją źródło potwierdziło, cytujemy, bliscy Bruce'owi pomagali mu i próbowali zachować tajemnicę. W tamtym czasie wtajemniczony stwierdził, że chociaż formalnie nie zdiagnozowano u aktora demencji, było to coś, z czym przez lata się zmagał. W raporcie dodano również, że starał się spędzać więcej czasu ze swoją żoną Emmą Heming Willis i ich małymi córkami Mabel i Evelyn, a także zadośćuczynić byłej żonie Demi Moore i ich dorosłym dzieciom. Ujawniono, że między dwiema rodzinami jest przyjaźń i że wszyscy w miłości zawsze zapewniali Bruce'owi wsparcie oraz opiekę. A tak w ogóle, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o rodzinie aktora, koniecznie obejrzyjcie nasz poprzedni film, klikając powyższy link. Chociaż na razie zostańcie z nami do końca, by poznać najnowsze wiadomości dotyczące Willisa.
Jak powiedzieliśmy wcześniej, wielu nie traktowało tych doniesień poważnie, dopóki ktoś, kto pracował z aktorem, otwarcie o tym nie powiedział. Kiedy popularny kanał na YouTubie Half in the Bag omawiał zjawisko grania Bruce'a w kiepskich filmach, poruszono też temat plotek, że był prowadzony przez słuchawkę na planie. I to wtedy Matt Eskandari, który wyreżyserował kilka ostatnich filmów z Willisem w roli głównej, postanowił wyjaśnić sprawę. Gdy jeden z użytkowników skomentował rozmowę, że czytał gdzieś o Bruce'ie cierpiącym na demencję, reżyser odpowiedział, cytujemy: Tak, to prawda, wyreżyserowałem 4 filmy z nim, więc wiem z pierwszej ręki. To smutna sytuacja, kiedy legenda taka jak Bruce marnieje na twoich oczach. Widziałem to podczas pracy z nim przez ostatnie kilka lat. Kiedy inny użytkownik skomentował wideo, stwierdzając, że Willis stracił blask po pracy z reżyserami takimi jak Quentin Tarantino i Wes Anderson, Eskandari odpowiedział, pisząc po prostu, że aktor ma demencję. I tak słowa Matta potwierdziły to, co przez jakiś czas było spekulacją. W efekcie wielu uznało, że powinno się ponownie rozpatrzeć nominację do Złotych Malin. Ludzie pytali, czy Willis nadal powinien mieć swoją własną kategorię w tym roku. Należy wziąć pod uwagę, że choroba ma wpływ na jego wydajność. Tak jak informator ujawnił w OK Magazine, że podczas kręcenia filmu Glass personel skakał wokół niego, wycinając i edytując lub każąc mu dogrywać kwestie, ponieważ aktor miał trudności z ich zapamiętywaniem lub dostarczaniem. Powiedziano również, że w większości scen w tym filmie Willis nosi kaptur, bo zastępowali go dublerzy oraz że podczas pracy zawsze był pod opieką asystenta, który prowadził go lub kierował w miejsce sceny. Musimy tu dodać, że Złote Maliny niekoniecznie są przyznawane przez czołowych krytyków branży filmowej, ale przez członków fundacji Golden Raspberry, którzy płacą za przynależność od $40 dla dwóch osób do 500 za dożywotnie członkostwo. Według raportu IndieWire na temat Złotych Malin nie ma również wymogu, aby osoby głosujące rzeczywiście widziały produkcję, co z kolei może oznaczać, że po prostu głosują i nominują profesjonalistów z branży, którzy im się nie podobają. Biorąc pod uwagę, że Eskandari potwierdził stan Bruce'a, można założyć, że to, co wcześniej powiedział informator, było bliższe prawdy niż wielu początkowo sądziło. Skoro więc demencja w pewien sposób wpływa na pracę Willisa, czy w tych okolicznościach ludzie naprawdę powinni się śmiać i zwracać uwagę na jego rolę i nagradzać je jako najgorsze? W momencie kręcenia tego odcinka ludzie stojący za Złotymi Malinami nie zdecydowali się na usunięcie kategorii Willisa, ani sam aktor nie potwierdził swojego stanu zdrowia. A zważywszy, że zwycięzcy tej nagrody mają zostać ujawnieni 26 marca, czy sądzicie, że kategoria aktora zostanie wyeliminowana? Zrodziło się też pytanie, czy choroba może wpłynąć na jego dalszą karierę. Kiedy gwiazda Pulp Fiction odejdzie z branży na stałe? Niektórzy sugerowali, że powodem, dla którego Bruce kręci tak wiele filmów klasy B, które jak powiedzieliśmy dają szybką i łatwą kasę, było to, że aktor chciał zarobić, dopóki ma jeszcze zdolność do pracy, a to sugeruje, że może wkrótce przejść na emeryturę. Chociaż OK Magazine donosi, powołując się na źródło bliskie aktorowi, że ten nie ma planów, by to robić. Źródło dodało, że nie ma realnej obawy, iż stan zdrowia wpłynie na jego zdolność do pracy w Hollywood, ponieważ aktor nie pozwoli się tym spowolnić, używając nowej technologii, takiej jak wspomniane wcześniej słuchawki, które pozwolą mu kontynuować pracę bez konieczności zapamiętywania kwestii. W tym miejscu warto jednak zwrócić uwagę na dwie rzeczy.
Wtajemniczony rozmawiał z magazynem w styczniu 2021 roku, więc od tego czasu minął ponad rok i wiele mogło się zmienić, jeśli chodzi o zdolność aktora do dalszej pracy. Stan zdrowia i zdolności aktora nie są jednak do przewidzenia, ponieważ według ekspertów u niektórych osób demencja postępuje szybko, podczas gdy dla innych potrzeba lat, by osiągnęła zaawansowany etap. Ale wiadomo na pewno, że w miarę postępu choroby stan Willisa będzie się pogarszał i aktor będzie potrzebował coraz więcej pomocy w podstawowych zadaniach, co bardzo utrudni jego pracę. Powiedzcie ciekawscy, co myślicie o karierze Bruce'a Willisa. Czy wiedzieliście, że cierpi na demencję? Jak myślicie, czy to jest prawdziwy powód, dla których występuje w tak wielu filmach klasy B? Czy Złote Maliny powinny usunąć jego specjalną kategorię? I czy widzieliście którąś z jego ostatnich produkcji? Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka znajomym, jak i zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia już wkrótce, cześć!